Dzień dobry wszystkim. Zaczął się okres lęgowy. O niektórych mam zapytania dotyczące mieszanki jajecznej. Jak ja to robię? Wiadomo, że ja robię troszeczkę w większych ilościach, więcej ptaszków. Ale chciałem pokazać <clears throat> mieszankę jajeczną do wykarmienia młodych. Jedną z takich mieszanek, bo za każdym razem dodatki, które stosuję, są inne. Zamiennie stosuję jakieś tam oregano, czy wiesiołek. Mak oczywiście zawsze stosuję. Dlaczego, to zaraz powiem. Jeżeli mamy jednego ptaszka, to tak naprawdę wystarczy nam przekroić jajko. W pierwszych dniach życia na pewno starczy. Nie trzeba nawet dusić ani nic. Samiczka sobie sama pobierze. Jeżeli jest samcem, to jeszcze lepiej. I tak na pewno w pierwszych dniach życia odchowamy nasze pisklęta. Potem oczywiście możemy dodawać, rozdusić te jajko z makiem, ze zmielonymi różnymi nasionami. Tak jak tutaj mam zmielona konopia i zmielony ostropest. To też będę dodawał. Tu są trzy jajka oczywiście. Zwykłe kurze jajka. Ścieram na tarce. Oczka. Takie, nie mielę tego, bo wyjdzie papka. A papki za bardzo takie ptaszki nie chcą jeść. Tutaj mamy kaszę kuskus. O kaszy kuskus chyba nigdy nie mówiłem. Jest to pszenica z Afryki, poddana obróbce. Czemu z makiem? Ten kuskus ma bardzo dużo żelaza, ale żeby żelazo się wchłonęło, <clears throat> lepiej się wchłonęło, do tego jest potrzebna witamina C. Witaminę C zawiera mak. Oczywiście po obróbce termicznej tej witaminy C połowę ubywa, ale i tak tutaj jest. No i mak ma jeszcze taką właściwość, że oczywiście działa na trawienie, ale mak zawiera też bardzo dużo wapnia. I to jest kasza kuskus, pszenica, która pęcznieje, długo trzyma wilgoć. Jeżeli dajemy taką mieszankę, możemy spokojnie podać. Ja taką podaję, jeżeli jest wieczór, bez jajka. Oczywiście dodatki jakieś tam ziołowe daję, ale Jeżeli daje bez jajka, to nie trzeba zabierać, to się nie zepsuje. Bardzo długo trzyma wilgoć. Najwyżej nam wyschnie, ale do rana, czy jak mamy zamiar późno wrócić, to taką kaszą też nam wykarmią. Oczywiście kuskus to też jest białko roślinne. Tyle na temat kuskusu. Tu mamy rusk. Następna pszenica poddana obróbce. Bardzo dobrze chłonie wilgoć. Tutaj mam perlę białą. Zastępuję oczywiście kiełki i insekty. Dobra, zrobimy mieszankę. A jeszcze tak o. Tutaj mamy w tej mieszance ostropest, zwykły ostropest, konopia. Zmielone na drobno, bo będziemy podawać młodym. Te łuski z konopi nie szkodzą. Po zmieleniu będą dobrze działać na jelita. Nic się nie dzieje. Tutaj mamy perlę w postaci suchej. Jest też taka, jest zielone, żółte kuleczki. To jest po namoczeniu. Oczywiście robimy według przepisu, który jest załączony. Tak wygląda rusk suchy. Rusk jest bardzo dobrym pochłaniaczem wilgoci, tak? Pęcznieje on, nadaje się bardzo dobrze do mieszania z nim witamin lub jeżeli ktoś barwi ptaki, wchłonie nam też barwnik. Ptaki to chętnie pobierają. Tak wygląda rusk suchy. Tak wygląda rusk już po namoczeniu. Tu jest bez barwnika. Jeżeli ktoś chce, może tutaj podać sobie barwnik, wymieszać do wody. On wchłonie razem barwnik, tak samo witaminy, nawet bodajże lekarstwa też można tak podawać. Zrobimy mieszankę. Ja robię w dużych ilościach, bo jest więcej młodych już.
Do tej mieszanki dam tylko dzisiaj ostropest. Niedużo, tutaj jest dwie łyżeczki. Jeżeli ktoś ma jednego ptaka, inaczej powiem, jeżeli ktoś ma jeden lęg gdzieś w domu, no to nie robi tyle. Może sobie jajko rozgnieść widelcem, posypać różnymi takimi delikatnie dodatkami. Dzisiaj będę podawał tutaj jeszcze oregano. O właściwościach oregano mówiłem. Jedną z ważniejszych właściwości oregano też jest, że jest kokcydiostatykiem. Może coś kiedyś jeszcze powiem na ten temat. Tutaj jest pinka. Pinki do tej mieszanki, jeżeli daję tą perlę, co pokazałem, to pinki daję troszeczkę mniej, bo pinka to jest 30%, perla to jest 30% białka zwierzęcego, a tu jest białko zwierzęce w postaci zmielonej, suszonej pinki. Kurkuma. O kurkumie mówiłem. Ma właściwości przeciwgrzybiczne, przeciwpasożytnicze, ale też pomaga wchłaniać się różnym witaminom. Oczywiście taką <clears throat> mieszankę jajeczną trzeba usunąć, bo jajko nam się zepsuje, ptaki mogą się zatruć. Ale dodając kuskusu i rusku, rusk, źle to zabrzmiało, dodając rusk, ta mieszanka nam tak szybko nie wyschnie, ładnie będzie trzymać wilgoć. No i w takiej postaci podajemy. Rodzice chętnie to pobierają, bo to się nie klei im do dzióbków. Ładnie pachnie. Jak ktoś sobie w domu zrobi, to zobaczy. W takiej postaci podajemy. Mówię, jeżeli ktoś barwi ptaki przy moczeniu Przy moczeniu rusk dodajemy wtedy barwnika. Oczywiście dajemy barwnika według zaleceń producenta. Barwniki mamy różne. Lub witaminy dodajemy, także to nam wszystko wchłonie. Taka mieszanka gotowa do podania. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.